Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj można powiedzieć, że najlepsze Renault, jakie jest na rynku. Z tego względu, że za mną stoi Renault Rafale w wersji Atelier Alpine, czyli jest to wersja wyposażenia, która jest dostępna tylko z najmocniejszym silnikiem w napędzie na cztery koła i o mocy trzystu koni mechanicznych. Jest to hybryda typu plug-in i nawet Renault mówi o tym samochodzie, że jest to jakiś taki przełomowy, sportowy, luksusowy i nie wiadomo jak dobry samochód. Bruno Vanel, czyli dyrektor do spraw produktów, dochodów i ekspansji na rynki międzynarodowe od Renault, o tym samochodzie w tej wersji mówi tak. Renault Rafale e-Tech cztery na cztery trzysta koni symbolizuje coraz wyższy poziom naszych samochodów i pokazuje, że potrafimy przekonać do siebie każdą grupę klientów dzięki wersji o wysokich osiągach. Miał na myśli właśnie tą hybrydę typu plug-in. To świetny samochód hybrydowy o wysokiej efektywności, wyposażony w stale aktywny system napędu na cztery koła i inteligentne zawieszenie aktywne w wersji Atelier Alpine. Co to znaczy w praktyce, ile ten samochód kosztuje i dlaczego flagowym Renault teraz jest S U V, który jest hybrydą? Na te i wiele innych pytań odpowiem w tym filmie. Jeszcze na chwilę się wspomogę telefonem, bo mam tutaj kilka danych, które chcę Wam przedstawić. E, zacznijmy od ceny. Jak spojrzymy sobie na konfigurator i cenniki Renault, to wychodzi, że ten samochód może być najdroższym Renault, jeżeli chodzi o samochody osobowe. Nie patrzyłem na dostawcze. Cena wersji Atelier Alpine zaczyna się od dwustu czterdziestu ośmiu tysięcy dziewięciuset złotych, a jak sobie coś tam dobierzemy, to dwieście siedemdziesiąt tysięcy skompletujemy. Atelier Alpine oznacza warsztat Alpine i faktycznie Renault chwali się, że przy produkcji zawieszenia do tego samochodu e, brali udział inżynierowie z Alpine, a Alpine, jak myślę, że już wiecie, jest to taka sportowa marka od Renault. Jest to pierwszy S U V Renault, który został opracowany w tej ścisłej współpracy z inżynierami Alpine. Mamy tutaj napęd na cztery koła, e, i to zawieszenie adaptacyjne, o którym Wam za chwilę opowiem. O tym informacje znajdziemy w ogóle na stronie internetowej, w kilku komunikatach prasowych dla dziennikarzy. E, I aż mnie zastanawia, dlaczego Renault jakoś tak bardzo się tym nie chwali, no bo jest to technologia moim zdaniem niesamowita i mi się takie adaptacyjne zawieszenie, które skanuje drogę i dobiera, e, charakterystykę pracy zawieszenia do nawierzchni, kojarzy się tylko z Mercedesami, z jakimiś takimi innymi samochodami, e, luksusowymi. I może dlatego Renault się tym nie chwali, że gdybym nie przeczytał tych informacji, to nie zauważyłbym, że tutaj jest jakieś lepsze zawieszenie. Serio, no nie wiem, może jestem zbyt mało wrażliwy, ale jeździłem tym wcześniejszym, e, Renault Rafale, które miał standardowe zawieszenie.
I no naprawdę nie czuję dużej różnicy. Możemy sobie skonfigurować też ustawienie tego zawieszenia i mamy trzy tryby: komfort, dynamiczny i sport. No jak się domyślacie, komfort jest to takie najbardziej miękkie ustawienie, a sport no to jest najsztywniejsze. I tutaj też ta różnica jest moim zdaniem bardzo subtelna. Mam wrażenie, że w zawieszeniu D C C, czyli tym, które jest w grupie Volkswagena, gdzie tam też możemy sobie zmienić tą e, sztywność zawieszenia, że tam te różnice są troszeczkę większe. Jeżeli jeździcie tym samochodem w tej wersji Atelier Alpine, bo to w tej najwyższej wersji wyposażenia jest dostępne właśnie to ekstra <laughs> zawieszenie, e, no to napiszcie w komentarzu, czy Wy czujecie jakąś różnicę, może ja czegoś nie dostrzegłem. E, jestem ciekaw Waszej opinii. Zacznijmy od tego, że mamy tutaj napęd na cztery koła. E, I słuchajcie, zaglądam pod maskę i pod maską ujrzymy jeden silnik, silnik benzynowy, ale ogólnie cały ten samochód silników ma aż trzy albo cztery, trochę zależy, jak będziemy to wszystko interpretować. Tutaj mamy silnik jeden dwa, który ma trzy cylindry, a tak jak Wam mówiłem, cały samochód generuje aż trzysta koni mechanicznych. Dlatego, że hybrydy Renault są dosyć specyficzne i w takiej standardowej hybrydzie, która jest, yy, i też test tego Rafale w standardowej hybrydzie, czyli nie plug-in, jest na moim kanale, mamy praktycznie ten sam silnik, tylko w zwykłej hybrydzie ma on sto trzydzieści koni, tutaj ma koni sto pięćdziesiąt i dodatkowo mamy tak, silniczek elektryczny na przednią oś, silnik elektryczny na tylną oś i taki rozrusznik-alternator, też to trochę dziwnie Renault nazywa. No i silnik spalinowy. Więc tak naprawdę w tym aucie mamy aż cztery silniki, skrzynię biegów ze sprzęgłem kłowym, która łącznie może nam generować aż piętnaście przełożeń. No i tak naprawdę są to troszeczkę dane techniczne, bo my jakoś specjalnie nie mamy wpływu na to, w jaki sposób co się będzie odbywało podczas jazdy. Łączna moc, tak jak mówiłem, trzysta koni mechanicznych, napęd na cztery koła. Co ciekawe, Renault słynie z tego, że ma system four control, czyli system, który pozwala tylnej osi się również skręcać. Dzięki czemu tak, no, dosyć duży samochód, bo ma on nieco ponad cztery przecinek siedem metra, dzięki tej, tej tylnej osi skrętnej ma rewelacyjny promień skrętu. On wynosi nieco ponad dziesięć metrów. Tak jak Wam już kilka razy wspominałem, jest to hybryda typu plug-in, czyli taka, którą możemy naładować z gniazdka. Tutaj mamy wyjście typu drugiego i możemy ten samochód naładować ze zwykłego domowego gniazdka, albo możemy to naładować z tak zwanego wallboxa, czyli jeżeli mamy w domu instalację trójfazową, bądź gdzieś tam na mieście podjedziemy i z takiej troszeczkę szybszej ładowarki możemy skorzystać.
Akumulator w tym aucie jest naprawdę duży i w ogóle jak patrzę na to, jak zmieniła się motoryzacja i jaką pojemność akumulatora mają hybrydy typu plug-in, a jakie akumulatory miały dziesięć lat temu na przykład Nissany Leafy czy Renault Zoe, to się okazuje, że to są podobne wartości. Renault Rafale, cały czas chcę powiedzieć Rafale, ale to się chyba wymawia Rafale, prawda? I pojemność akumulatora w tym samochodzie to dwadzieścia dwie kilowatogodziny, czyli naprawdę dużo, a w środku opowiem Wam, ile jesteśmy praktycznie w stanie przejechać tylko i wyłącznie na prądzie. I to właśnie dzięki takiemu zastosowaniu z tego teoretycznie tylko silnika jeden dwa osiągnęliśmy aż trzysta koni mechanicznych, ponieważ silnik elektryczny, który jest na tylnej osi, sam ten elektryk z tyłu generuje sto trzydzieści koni. Nie, nie sumuje się w hybrydach e, mocy tych wszystkich silników, tak po prostu składamy i do kupy. Jest to troszeczkę inaczej obliczane, stąd łączna wartość trzystu koni mechanicznych. W tej najwyższej wersji wyposażenia producent wyposażył ten samochód w aż dwudziestojednocalowe felgi, co tak naprawdę przy bryle tego samochodu nie wygląda na jakieś ogromne koło, bo całe auto jest dosyć masywne, no ale jak sobie spojrzymy na dane, to faktycznie jest to naprawdę dosyć duża felga. Dodatkowo nie mamy tutaj zbyt wiele gumy, jest to rozmiar dwieście czterdzieści pięć na czterdzieści na R dwadzieścia jeden. I nie jest to terenówka, <laughs> żebyście dobrze zrozumieli, ale jednocześnie jest to S U V. I trochę mnie zastanawia, z jakich względów Renault chciało zrobić taki, no, sportowy samochód, bo tak troszeczkę opisują ten samochód, e, wszędzie dodając właśnie emblemat Alpine i w, we wszystkich materiałach prasowych mówiąc, jaki to jest mocny samochód z takim właśnie charakterem sportowym, sportowe siedzenia, tego typu felgi, e, no ale jest to S U V. No i prowadzenie, no to już Wam w środku e, usłyszycie, ale no prowadzi się suwowato. Spójrzcie w ogóle jeszcze na wygląd tego samochodu. Przede wszystkim coś, co mnie zachwyca, to jest to, że on jest niebieski. Poprzedniego Rafala, Rafela, co? Irytują mnie nazwy e, <laughs> samochodów Renault. E, poprzedniej ten model miałem w wersji takiej szarej i mimo tego, że bryła tego auta, on jest jakiś ciekawy, rzuca się w oczy, no to gdy jest w takim zwykłym szarym lakierze, to już troszeczkę mniej. A tu nie dosyć, że mamy niebieski, śliczny niebieski, to jeszcze jest to niebieski matowy. Ja jestem zachwycony tą wersją kolorystyczną. E, jeszcze Renault zastosowało coś takiego jak taki trójwymiarowy grill, że jak patrzymy na niego z tej perspektywy, to wydaje się on czarny, jak patrzymy z drugiej strony, to wydaje się on niebieski. E, prosta sprawa, ale ciekawy zabieg stylistyczny. E, napiszcie, co Wy sądzicie o wyglądzie tego samochodu. No a co mamy w środku? Czy poza tym, że jest on Mocny i ładny. Czy jest on też praktyczny?
Wnętrze jest pewnie Wam znane z innych modeli, takich jak Scenic, Megane E-Tech, Espace czy Austral. Na jakość materiałów ciężko narzekać, wygląd jest też fantastyczny, niestety gorzej z ergonomią. Schowek pod przesuwanym pod nadgarstnikiem z ładowarką indukcyjną, do którego nie mamy dostępu, gdy w uchwytach na kawę są kubki, czy to, że w miejscu, gdzie przypada mój łokieć, jest bardzo twardy plastik, albo nawiew powietrza dmuchający tylko w twarz pasażera. Typowe problemy tego wnętrza. Na plus oczywiście rewelacyjny system Open Airlink z wbudowanymi mapami Google. Rafale ma bardzo sportowe siedzenia z mocnym trzymaniem bocznym, które są jednocześnie niesamowicie wygodne. Na dachu mamy jeden z najdroższych dodatków, czyli szklany dach z możliwością zmiany jego przejrzystości. I powiedzcie mi, kto wpadł na to, żeby podłoga i wykończenie schowków były niebieskie? Z tyłu znajdziemy jedną z fajniejszych rzeczy, czyli świetny podłokietnik, który w środku ma dwa wyjścia U S B typu C, dwa uchwyty na kubki oraz możliwość trzymania telefonu przez te uchwyty. Jedno Renault natomiast wyszło świetnie i to jest nagłośnienie Harman Kardon. Najlepsze audio w swojej klasie.
W tym momencie jest to jedyna hybryda typu plug-in w gamie samochodów Renault. I powiem Wam, że faktycznie samochód jest dosyć dynamiczny, szczególnie gdy przełączymy sobie go w tryb Sport, bo tutaj na kierownicy mamy duży przycisk Multisense i mamy kilka trybów: Comfort, Eco, Sport, Snow i taki personalizowany. I w tym trybie Sport faktycznie silnik jest prawie cały czas włączony, reakcja na gaz jest naprawdę podobna jak w elektryku, że lekko gaz muśniemy i auto od razu odchodzi. Dodatkowo na tym dużym ekranie możemy sobie podejrzeć, w jaki sposób jest rozkładany ten napęd i też gdy przełączymy na tryb Sport, to zauważyłem, że napęd właściwie od razu jest cały czas kierowany na wszystkie cztery koła. No i na ten tylny silnik, który, tak jak Wam mówiłem, ma sto trzydzieści, chyba tam sześć, jeżeli pamiętam, koni mechanicznych. No i auto naprawdę jest dosyć dynamiczne, jeżeli chodzi o przyspieszanie. No i też przez to, że jest to napęd na cztery koła, no to cały czas trzyma fajnie trakcję i ciężko jest jakoś wpaść w niekontrolowany poślizg tym samochodem. Natomiast gdy jedziemy w trybie komfort, wtedy zauważyłem, że przez większość czasu mamy napęd na przednią oś, więc przynajmniej teoretycznie powinniśmy mieć dużo niższe spalanie bądź zużycie energii elektrycznej. No i jeżeli chodzi o spalanie, to faktycznie spalanie jest takie hybrydowe, czyli przy takiej miejskiej jeździe ten samochód będzie nam zużywał w granicach pięciu, pięciu i pół litra, na trasie przy jeździe autostradowej w okolicach ośmiu, dziewięciu, a na jakiejś trasie spokojniejszej też pięć do sześciu, w zależności oczywiście jak jeździmy. E, samochód też dosyć mocno odzyskuje energię, jak to hybryda, czyli że gdy puszczam pedał gazu, bądź naciskam hamulec, to wtedy auto sobie hamuje silnikami, doładowując trochę akumulatory. I łopatkami za kierownicą możemy siłę tej rekuperacji w kilkustopniowej skali zmieniać. W ogóle jak na hybrydę typu plug-in ma on dosyć duży zbiornik paliwa, bo aż pięćdziesiąt pięć litrów, e, więc faktycznie na samym paliwie jesteśmy w stanie przejechać jakieś siedemset osiemset kilometrów, w zależności jak jedziemy. No i ile na tym prądzie elektrycznym? Producent mówi, że nawet ponad sto kilometrów i no około tych stu kilometrów jesteśmy w stanie na samym prądzie elektrycznym zrobić, co i tak moim zdaniem jest rewelacyjnym wynikiem. Natomiast patrząc po tym, ile auto zużywa tej energii elektrycznej, no to byłem troszeczkę negatywnie zaskoczony, ponieważ zużycie w takiej jeździe miejskiej, nawet jakoś bezkorkowej, wyszło mi w granicach dwudziestu trzech kilowatogodzin na sto kilometrów, co równa się z takim zużyciem auta w pełni elektrycznego przy jeździe autostradowej. Podobnego rozmiaru samochód elektryczny przy takiej jeździe, jak ja nią jeździłem, zużyłby siedemnaście osiemnaście kilowatogodzin, a nie dwadzieścia trzy. Ogólnie ten samochód jest dosyć ciężki, on waży prawie dwie tony, no więc po prostu negatywnie zaskoczyłem się tym, ile prądu auto zużywa. Tutaj jeszcze to jest jeden przycisk, który różni wersję plug-in hybrid od takiej zwykłej hybrydy, czyli tryb E V Mode. Mamy tutaj trzy tryby: Hybrid, Electric oraz e-Save. W trybie e-Save samochód działa w taki sposób, że zatrzymuje nam tą energię w akumulatorze, czyli jeżeli naładujemy sobie akumulator do pełna, czy tam, nie wiem, do jakiejkolwiek wartości, to auto będzie jechało jak taka standardowa hybryda, czyli że generalnie będzie włączał ten silnik spalinowy po to, abyśmy nie marnowali niepotrzebnie energii zuży-, zgromadzonej w akumulatorze. W trybie Electric, jak się domyślacie, jedziemy tylko na prądzie, a w trybie hybrydowym jedziemy, jak mamy naładowany ten akumulator, jedziemy tylko na prądzie, ale jak depnę gazu mocniej, to wtedy włącza się też ten silnik spalinowy. No i gdy całkowicie nam się rozładuje akumulator, no to jeździmy jak standardową hybrydą. I teraz dla mnie przynajmniej jeden z najciekawszych aspektów odnośnie tego samochodu, czyli kwestia prowadzenia. Renault naprawdę dużo tutaj mówi o, o tych inżynierach z Alpine, o tym, że tutaj w tym zawieszeniu tego samochodu w układzie jezdnym maczali palce ludzie, którzy zajmują się motorsportem i samochodami sportowymi. No i też tak jak Wam powiedziałem przy kole, no to jest S U V i ja nie odczuwam tutaj żadnych takich wrażeń z prowadzenia tego samochodu, którymi mógłbym się jakoś niesamowicie jak zachwycać. Faktycznie w trybie sport jest on troszeczkę sztywniejszy, troszeczkę twardszy, no i jeszcze te opony o niskim profilu powodują, że nie jest to takie auto bardzo pływające, co też jest dosyć typowe dla francuskich marek. <clears throat> Natomiast no, to nie jest auto, którym jakoś poszalejecie, czy nawet poczujecie taką jakąś nutkę sportu. No, no nie przesadzałbym z tym. Po prostu S U V, który się troszeczkę sztywniej prowadzi. No i ten samochód kosztuje te dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych. No i teraz pytanie, czy warto? Czy nie lepiej kupić sobie, e, pełnego elektryka, za którego zapłacimy trochę mniej pieniędzy? E, jeżeli na przykład byśmy wybierali, nie wiem, Tesla Model Y również z napędem na cztery koła, która jest jeszcze szybsza, podobnego rozmiaru, zużywa prądu mniej, e, nie musimy w niej wymieniać olejów, filtrów, rozrządów, świec i tak dalej, jest bardziej komfortowa, lepiej zrobiona. No uważam, że no ja jestem proelektryczny i uważam, że infrastruktura i wszystko jest już na tyle dobrze zrobione. Ja jeżdżę elektrykami po całej Polsce i robię tysiące kilometrów i ja wybrałbym pełnego elektryka niż taką hybrydkę. Ale jak ktoś jest bardzo nieprzekonany, e, no to jednak te trzysta koni może być ciekawą opcją. Mam nadzieję, że ten kanał już subskrybujecie i, e, koniecznie napiszcie w komentarzach, co Wy sądzicie i czy Wam się podoba ten piękny niebieski lakier. Cześć!